Część 161 i 36 w tym roku. Dlaczego niektóre, albo nawet wiele małżeństw się nie udaje? Pytaniem jest, co należy rozumieć przez udane małżeństwo. Nawet jeśli małżeństwa się nie układają obiektywnie, nadal jakoś działają. Oferują miejsce bezpieczeństwa, wspólnego wsparcia, wspólnych wydarzeń i przeżyć. Są miejscem, do którego się wraca, nawet jeśli nie zawsze czuje się tam komfortowo. Jest miejscem, do którego się chętnie wraca albo niechętnie, bo jest tam albo komfortowo, a czasem niekomfortowo. Znamy to z własnych doświadczeń. Ale to nie małżeństwo, to po prostu dom, dom rodzinny. Małżeństwo, gdy przychodzą na świat dzieci, wnuki, przeradza się w rodzinę, a rodzina osiedla się na pewnym obszarze. Ten obszar jest domem rodzinnym z wieloma emocjonalnymi powiązaniami. Do tej pory mówiło się, że rodzina jest fundamentem państwa i miejscem cywilizowanego życia. Nowe koncepcje społeczne odchodzą od tego modelu i nie wiadomo jeszcze dokładnie, czym wkrótce będzie zastępstwo rodziny. Klasyczne role ojca i matki nie wydają się tym właśnie ideologom za bardzo idealne. Ale tu chodzi o klasyczne małżeństwo, reszta to tylko implikacje. Większość małżeństw jest dziełem przypadku, skutkiem błędnych decyzji i nieuczciwych intencji. Kiedy taki zamiar jest jednak uczciwy, Uczciwy jest on wtedy, jeśli ktoś postrzega małżeństwo jako związek miłosny, w którym wspólnota przynosi trwałe szczęście, w którym seksualność służy wyrażaniu pragnienia zjednoczenia się z partnerem, w którym istnieje dalsza zgodność wartości, idei, interpretacji świata i celów życiowych, w którym pragnienie posiadania dzieci jest wyrazem uczucia miłości między nimi dwojgiem, z którym nigdy nie chciałoby się rozstać, bo straciłoby się coś istotnego. Oto niektóre cechy małżeństwa, tak jak ja je rozumiem. To związek, w którym boleśnie tęskni się za drugą osobą, gdy jej nie ma. To sytuacja, w której ciągle chce się zrobić coś dobrego dla tej drugiej osoby, którą się kocha, w której poświęca się niepodzielną uwagę, a to ma pierwszeństwo przed wszystkim innym. Podporządkowuje się wszystko właśnie partnerowi czy partnerce. Jeśli weźmiesz te kryteria za punkt odniesienia, od razu zobaczysz, że wiele małżeństw zostało zawartych z innych powodów. Nie sprawdzono zgodności wartości, zainteresowań i celów, nie było się aż tak bardzo zafascynowaną czy zafascynowanym ową drugą osobą, że nie chciało się już bez niej żyć. Wyszło się za mąż, wyszło się za suknię ślubną, raz w życiu było się księżniczką, wyszło się za mężczyznę, bo był taki zabawny, albo się go poślubiło, bo był taki atrakcyjny i nie odmówił. Zawarło się ślub, bo chciano mieć z kimś, kimkolwiek dzieci. Poślubiło się dom i farmę, a nie małżonka. Zawarto związek małżeński ze względu na zapewnienie materialnego bezpieczeństwa. Poślubiło się służącą i czcicielkę, nawet jeśli nie uważano ją za ładną i odpowiednią. Wyszło się za kogokolwiek, bo wpadło się w panikę, że pozostanie się starą panną. Nieuczciwych intencji, motywacji można dopatrzyć się na starych zdjęciach ślubnych z lat 50., 40., 30., 20. Jak już od tego momentu, jak wynaleziono aparat fotograficzny. Ludzie wyglądają tam na dość zirytowanych, nieprzyjaznych, W złym humorze i zmuszonych do spojrzenia w obiektyw aparatu i być może w tym momencie liczą tylko świnie w chlewie współmałżonka, które powiększyły własny majątek jako jedyną zaletę tego małżeństwa. A potem zaczyna się cementowanie małżeństwa. To znaczy małżeństwo zostaje zabetonowane poprzez wszelkie rytuały państwowe i kościelne, które w przypadku niepowodzenia bezpośrednio łączą się z drakońskimi sankcjami, przynajmniej w sensie monetarnym. Kościół stosuje kilka sztuczek, między innymi powiedzenie: dopóki śmierć nas nie rozłączy. Nieważne, co będzie dalej, musisz tak trzymać, aż się przewrócisz. Wiele osób przewraca się przedwcześnie, ponieważ są zdecydowane tak trzymać, aby nie narażać się na wieczne potępienie, jeśli tego nie będą trzymać. Kościół odkłada pierwszy akt seksualny na czas po ślubie i dlatego tak dla niektórych dawniej zawarcie związku małżeńskiego było niczym innym jak zaspokojeniem wydymanej potrzeby seksualnej. Moim zdaniem przeprowadzenie aktów seksualnych z wieloma partnerami czy partnerkami jest również naganne, ponieważ wymienia się wtedy energie, które mogą być bardzo destruktywne. A co się stanie z małżeństwami zawartymi na podstawie fałszywych przesłanek? To zwykły efekt domina. To jak niedopasowany trybik w mechanizmie wielkiego zegara. Niedopasowany trybik powoduje zatrzymanie całego mechanizmu zegarowego. Zanim to jednak nastąpi, z biegiem lat jest coraz gorzej. Ale gdzie indziej ów sprzęt, ów trybik byłby odpowiedni, pasowałby po prostu ów trybik do właściwego zegara. Jednak panna młoda lub pan młody pobrali się zbyt pochopnie i dlatego wybrali niewłaściwy zegar, do którego zresztą później, jak już powiedziałem, nie pasowali. Nierzadko zdarza się, że dzieci przychodzą na świat z niewłaściwych motywów, nie jako owoce miłości, ale jako wynik przypadku, bezmyślności, niekontrolowanego pożądania i manipulacji. Niektórzy próbują przy pomocy nowej ciąży ratować małżeństwo, cementować je. Z każdym kryzysem nowe dziecko, a potem ci ludzie, głównie kobiety, są przytłoczeni takim życiem. Bezduszne małżeństwo, które nie zapewnia już stabilności i liczne dzieci, którymi trzeba się zająć. Najczęściej dzieje się to kosztem żony i matki. Wtedy w supermarkecie, a obserwuję to często, widzimy młodą, zaniedbaną Matkę z czwórką małych dzieci i psem na smyczy, która jest już całkowicie zestresowana tymi zakupami, bo to przekracza jej możliwości. Żadnego śladu mężczyzny, być może mężczyzna odpoczywa w tym czasie od żony, dzieci i psa. Co powinno się zrobić? Zależy kiedy. A co jeśli dziecko już wpadło do studni? Przed zawarciem wiecznego związku należy zadać swojej duszy pytanie, nawet w czasach różowych okularów, czyli gdy się jest zakochanym, zakochaną, i spróbować odpowiedzieć, czy dowiedzieć się, czy podoba mi się myśl o zaangażowaniu w związek na wieczność. Albo są we mnie jakieś opory, jakieś przeciwności, czy jakieś obiekcje. W przypadku oporów, czy nawet jakichkolwiek obiekcji, pod żadnym pozorem nie należy zawierać taki związek. Nie wierzę w to, że ludzie są sobie przeznaczeni. Poprzez nieuczciwe motywy lub niezgodność celów i wartości tworzą fakty, a niebo dostosowuje się do tych faktów niczym system nawigacyjny samochodu i zaczyna tworzyć z tego, co możliwe najlepsze. Nieważne jaka droga, niebo zawsze reaguje pozytywnie. Rozpoczyna się więc związek karmiczny, który służy jedynie trzem celom: posiadaniu dzieci, tworzeniu bezpieczeństwa materialnego i ocieraniu się, czyli szlifowaniu się o siebie nawzajem w celu wykształcenia charakteru. Często jednak bohaterowie takiego związku są szlifowani w taki sposób, że jeden rozwija swoje negatywne cechy charakteru kosztem drugiego, a ten cierpiący pod tym, który jest nieco bardziej dominujący, staje się mniejszy i mniejszy i bardziej nieautentyczny oraz z powodów oportunistycznych całkowicie rezygnuje z własnej indywidualności i autentyczności. Inni zaś mówią, obserwując taki związek, ale małżeństwo zmieniło go na niekorzyść. Dawniej był lepszy. Tam, gdzie nie ma zrozumienia, powstają takie braki równowagi. Życie staje się nieszczęśliwe, staje się tylko teatrem. W pewnym momencie, często bardzo późno, dusza zaczyna się przeciwko temu buntować.